Cześć i czołem, drodzy widzowie! Dziś mamy 1 czerwca, Dzień Dziecka. Mam nadzieję, że u Was pogoda jest lepsza jak u mnie, bo u mnie jest oberwanie chmury, leje jak z cebra, już w straży pożarnej wyła syrena, więc ludzie zamiast się nacieszyć tym czasem, wspólnie, rodzinnie mają ręce pełne roboty i to dosłownie. Mam nadzieję, że u Was świeci słońce. 1 czerwca to jest świetna okazja, żeby złożyć życzenia Wam wszystkim. Wiem, że ogląda mnie dużo dzieciaków. Wiem też, że niektórzy koledzy nauczyciele puszczają moje filmy w szkołach, co pomimo tego, że minęło już 10 lat, dalej jest dla mnie czymś niesamowitym, wielkim komplementem. Ale też wiem, że przez te 10 lat niektórzy z Was, którzy zaczynali jako dzieciaki, jako nastolatkowie, dorośli oglądając moje filmy. I Was także pozdrawiam. Nie tylko tych, którzy są fizycznie dziećmi, ale także tych, którzy pozostali dziećmi w swych sercach. I przy tej okazji jeszcze Wam powiem, że 1 czerwca to nie jest tylko Dzień Dziecka, ale jest to też wyjątkowy dzień dla mojego projektu kamuflażowego z Legunem, dla firmy REFU, ponieważ bardzo dawno temu, wiele lat temu, cała ta akcja z wymyśleniem zrobienia własnego kamuflażu, te wszystkie pierwsze kroki, to wszystko się zaczęło właśnie w Dzień Dziecka. I to wszystko było właśnie takim spełnieniem dziecięcych marzeń o stworzeniu czegoś niesamowitego ze swej ulubionej dziedziny. Dziękuję przy tej okazji, że ze mną jesteście. Dziękuję też najmłodszym za to, że mogę Wam towarzyszyć w Waszej podróży do dorosłości. I jako że nie mogę fizycznie powysyłać wszystkim prezentów, to w ramach małej niespodzianki na sklepie Refugear, do którego link jest w opisie, na dzisiaj, jeszcze do poniedziałku, jakby ktoś nie zdążył, zrobiłem Wam promocję oraz wrzuciłem parę nowości. Mam nadzieję, że trochę Wam to osłodzi ten pochmurny i deszczowy dzień. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w przyszłym tygodniu w następnych filmach na kanale. Oraz niebawem zaproszę Was do Inowłodza, bo za 2 tygodnie będzie tam impreza historyczna, na której będę. I to być może nie sam, ale <clears throat> nie uprzedzajmy faktów. Do zobaczenia.